Storytel, wydawca i dystrybutor audiobooków, zaprasza do wysłuchania historii autorstwa Szczepana Twardocha oraz Łukasza Orbitowskiego pod tytułem Na zarazę zarazek w reżyserii Krzysztofa Komandera. Czyta Przemysław Bluszcz. Rozdział 10. Tak, zaczekam 5 minut. Tak, weź kopyto. Hotel pod dzielnym huzarem na Woli. Powiedział Lek do telefonu, po czym się rozłączył. Czuł, jak zemsta w nim rośnie, niczym drożdżowe ciasto puchnie i nabiera kształtu. Było to uczucie tak podniecające, że smutek, jaki mógłby czuć, patrząc na ciało Józia, zginął zupełnie pod tym spokojnym, świętym gniewem. W drzwiach pokoju stanął Ronald Pancerny, pozbawiony już ręcznika. Zasłaniał przyrodzenie obiema rękami, co, jak Lek zaraz zauważył, było zasadniczo przesadą, bo wystarczyłyby dwa palce. Mecenas Lek wstał, uśmiechnął się przyjaźnie. Dzień dobry, panie Pancerny. Może zechce mi pan opowiedzieć, co tu się wydarzyło i kto zabił mojego syna? Zapytał uprzejmie. Pancerny otworzył usta, po czym je zamknął. Po czym jeszcze raz otworzył, albowiem rozpoznał człowieka, który stoi przed nim. Usiłował coś powiedzieć, ale udało mu się wydobyć z siebie tylko jedną, za to długą samogłoskę. Może gdyby się pan ubrał, to łatwiej byłoby panu rozwinąć tę wypowiedź, kontynuował sympatycznie mecenas. Pancerny rozejrzał się w panice. Wszedł, sięgnął po spodnie z szarego, nieco zbyt ciasnego garnituru, w którym dokonał najodważniejszego czynu swojego nudnego życia, którego owoce tak łatwo utracił. Wciągnął spodnie w pośpiechu, prawie się przy tym przewracając. Potem koszula. Guziki zapiął krzywo, więc rozpiął i zapinał od nowa trzęsącymi się dłońmi. Mecenas czekał z uprzejmą cierpliwością. No więc... Pancerny mrugał szybko oczami. To wszystko mi się śni. To musi być sen, pomyślał. Cała ta zaraza, wirus, walizka z 500 złotówkami, pistolet, trup i teraz Lek. Najstraszniejszy człowiek Warszawy. Witold Lek, którego nawet premier się boi bardziej niż Kaczyńskiego. A Kaczyńskiego boi się przecież panicznie. Tenże Witold Lek stoi w tym pokoju i pyta, kto zastrzelił jego syna.
To nie może być prawda. To musi być sen. Zamykał oczy i otwierał je, licząc, że zaraz obudzi się w swoim małżeńskim łóżku, obok żony, która surowym głosem poleci mu, żeby wstał i zrobił jej kawę, co nagle nie wydawało mu się już tak beznadziejne jak wcześniej. Wstanie, załączy telewizor w kuchni, w TVN24 nie będzie wirusa, ani zatroskanej twarzy ministra Szumowskiego, więc zrobi tę kawę, przyniesie ją Annie do łóżka. Anna nawet mu nie podziękuje, on westchnie, założy garnitur i pójdzie do biura. Po ulicach będą chodzić ludzie bez tych idiotycznych maseczek. Wiosna jest. Można będzie usiąść gdzieś w ogródku, popatrzeć na dziewczyny pozbywające się zimowych okryć, wygrzać się już na słońcu. Tak, to wszystko mu się śni. Zaraz się obudzi. Żadnego wirusa, żadnego mecenasa Leka, żadnego hotelu. Zaraz się obudzi. Lek podszedł do pancernego, przyjrzał mu się z bliska. Czego ten idiota tak mruga i mruga? Na wszelki wypadek strzelił pancernego w pysk otwartą dłonią. Pancerny przestał mrugać, chwycił się za piekący policzek, rozpłakał się. To nie jest sen. To nie jest sen. To się dzieje naprawdę. Panie mecenasie, ja. Wyjąkał. Panie pancerny, proszę mi odpowiedzieć na pytanie, zanim stracę cierpliwość. Co tutaj się wydarzyło? Niech pan mówi prawdę. Prawdę, prawdę. Pancerny już wiedział, co robić. Musi się zdemaskować, inaczej Lek mu nie uwierzy. Wyznać wszystko poza najważniejszym. Ja zdefraudowałem 5 milionów z funduszu operacyjnego, panie mecenasie, i się tutaj ukryłem. I zamówiłem sobie tę, kurwę. Bardzo przepraszam pana. I ona przyszła tu z tym chłopcem i z takim grubym i oni... No... Ponaglił go groźnie Lek. Pancerny poczuł się nagle, jakby rozwiązał bardzo trudną łamigłówkę. Oni się pokłócili. Ten gruby zabrał mi służbowy pistolet i zastrzelił tego chłopca. Lek uśmiechnął się do pancernego. Nie uwierzył mu w ani jedno słowo. To teraz sobie tutaj zaczekamy parę minut, powiedział i usiadł na łóżku.
W tym samym zaś momencie, w którym lek postanowił czekać, zarazek nie przestawał działać. Ruszył spod świateł, ani na chwilę nie odrywając wzroku od Rudej. Piekłem wydawała mu się każda sekunda, w której nie cieszyłby oczu widokiem jej pięknej, nawet jeśli nieco zmęczonej twarzy i wydatnego, twardego biustu. Silikonowe cycki niezwykle zarazka podniecały, ponieważ uważał, że to wspaniałe, kiedy kobieta tak bardzo stara się właśnie dla niego. Co robisz, idioto? Zdążyła krzyknąć Ruda i dopiero wtedy wpatrzony w nią zarazek kątem oka spojrzał na jezdnię i zrozumiał, że już nie uniknie zderzenia ze stojącą w poprzek drogi policyjną suką, wesoło mrugającą niebieskim światłem. Dzielny detektyw Zarazek kilkukrotnie znalazł się w sytuacji, którą można by uznać za fatalną, czy nawet zagrażającą życiu. Zawsze mężnie stawiał czoła niebezpieczeństwu. Mądry jak biskup i odważny do szaleństwa. Raz staruszka, którą śledził na zlecenie chciwego wnuczka, poszczuła go psem. Pies zwał się Kukuś i był rottweilerem. Nieustraszony Zarazek odważnie wgramolił się na klon i przeszedł po gałęzi poza ogrodzeniem, tracąc jedynie portfel, buty, komórkę i klucze do domu. Zyskał zaś dziurę w portkach. Całe to zdarzenie uznał za zwycięskie. Babcia rzeczywiście zakopała złoto pod agrestem. Wnuczek nie posiadał się ze szczęścia i zaraz wysłał przelew. Tak wygrywa się z przeznaczeniem, <laughs> myślał Zarazek. I tylko nocami budził się z krzykiem. Śniły mu się bowiem oczy i kły Kukusia. Niewierny mąż, przyłapany na zdradzie, poprzysiągł zemstę. Porwał Zarazka, wywiózł do lasu kabackiego, tam dał łopatę i kazał kopać grób. Sam siedział na obalonym pieńku i machał pistoletem. Zarazek zastosował nieuświadomiony zabieg taktyczny. Zaczął jęczeć i chlipać, że nie da rady z tą łopatą i prosi, by go od razu zastrzelono. Sapał, pocił się, purpurowiał i bladł na przemian, aż wreszcie runął, powalony atakiem serca. Przy okazji upadł też plan niewiernego męża. Ten pojął, co tak naprawdę się dzieje, zadzwonił po pogotowie i oddał się w ręce policji, ratując Zarazkowi życie, które planował odebrać. Dwaj drobni oszuści planowali utopić Zarazka w kanale miejskim. Ten jednak ocalił siebie, bohatersko klinując swoje ciało w otworze studzienki kanalizacyjnej. Takich przypadków było mnóstwo. Zarazek wierzył w swoje szczęście, inteligencję, odwagę i zdolność do błyskawicznej oceny sytuacji. Aż do dziś.
Wygramolił się z dymiącego BMW, otarł czoło i ocenił rozmiar zniszczeń. Obok, wsparta o sprasowaną karoserię, chwiała się Ruda. Uwadze Zarazka nie uszło, że pot seksownie perli się na jej piersiach, jakby specjalnie dla niego. BMW dosłownie staranowało radiowóz. Auta zakleszczyły się ze sobą. Jeden policjant mamrotał coś z głową na kierownicy, drugi leżał na chodniku. Zginął? Jest nieprzytomny? Nie wiadomo. Strach zapłonął w piersi Zarazka. Co teraz będzie? Powinien się zgłosić. Wykonywał swoje obowiązki służbowe. Na pewno zostanie zrozumiany i wysłuchany. A potem popatrzył na Rudą. Taka piersiasta, dobra i niewinna. Pieniądze, o których wspominała, stanowią szansę na lepsze życie, na które zasłużyła, a którego jej odmówiono. Nie można do tego dopuścić. Zarazek postanowił działać. Nie dla siebie, lecz dla niej. No dobrze, dla ich wspólnej przyszłości. Nie martw się, kochana, powiedział. Wyciągnę cię z tej kabały. Kim ty, kurwa, człowieku jesteś? Wyszeptała Ruda. Zarazek wiedział, kim jest, a przede wszystkim kim za chwilę będzie. W innych czasach wypadek wzbudziłby zainteresowanie licznych przechodniów. Zbiegliby się, kręcili komórkami całe zajście i o zgrozo próbowali pomagać. Zarazek znał się na ludziach i wiedział, że od bezinteresownej pomocy lepszy jest nawet nóż pod żebro. Teraz jednak nikt się nie zainteresował. Ulica była pusta. Podniósł policjanta z chodnika, zdjął mu koszulę, spodnie, podniósł czapkę, zabrał broń, szmatę, wszystko. Policjant rozruszał się trochę, oddychał i świszczał. Zarazek wiedział doskonale, co musi zrobić. Znajdzie Martę. Dowie się, dlaczego musiała go zdradzić i ukarze człowieka, który stał za tym szwindlem. Odzyska pieniądze i razem z Rudą odjadą ku zachodzącemu słońcu. Tak właśnie będzie. <laughs> Przebrał się w mundur policyjny. Koszulę mógł zapiąć tylko na jeden trzeszczący guzik. W tym czasie Ruda próbowała zapalić papierosa. Królewno, uciekajmy, powiedział Zarazek. Koniec rozdziału 10. Czytał Przemysław Bluszcz.